Cześć, witajcie w 21 dniu Vlogmasa. Ja właśnie jadę do pracy, odprowadziłam Filipa do przedszkola razem z cosiami na dzisiaj, a spakowanymi oczywiście, z wyprasowanymi rzeczami na przebiórkę, a sama też właśnie lecę do pracy, bo dzisiaj mamy w pracy Wigilię. Witajcie! Po pracy ja właśnie wróciłam do domu. Zeszło mi się dzisiaj trochę dłużej, bo jeszcze po pracy pojechałyśmy do koleżanki, która nas ugościła i ciastkiem, i obiadem, i w ogóle, wiecie, miałyśmy być z koleżanką, wejść, wpaść na pół godziny, siedziałyśmy 2 godziny, <laughs> także trochę nam się zeszło, ale dobrze się gadało, więc po prostu sobie posiedziałyśmy. A w pracy miałam dzisiaj też Wigilię, taki słodki poczęstunek dla naszych podopiecznych i ich rodziców. I wiecie co? Jakimś cudem podarłam sobie bluzkę. Nie wiem nawet gdzie, nie wiem kiedy, nie wiem o co, ale dziura jest, niestety będę <laughs> musiała ją zaszyć. Nie wiem, jak to się stało, ale cóż. Co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że chłopaki są u rodziców mojego męża, pojechali, zjedli obiad, a że ja zjadłam obiad u koleżanki, także wiecie, dzisiaj będziemy bez gotowania. W takim razie, skoro oni jeszcze nie wrócili, to ja sobie tak pomyślałam, że rozłożę choinkę, założę światełka, a później jak będzie już Filip, to razem do końca tą choinkę ubierzemy. Także ja się biorę za robotę. A, to jeszcze zanim zacznę choinkę ogarniać, to po prostu zdrapiemy sobie zdrapkę, wylosuję sobie jakąś herbatę, zrobię sobie herbatę i będę powoli ogarniała tą choinkę. A oni też już się zbierają, więc też zaraz będą w domu. No więc tak, sprawdźmy dwudziesteczkę. Co to jest? Trąbka. Aha, no trąbka mi nie da nic. No i od razu jeszcze sobie wylosuję, co my tutaj dzisiaj mamy. Coś żółtego. Coś żółtego. Może cytrynowe? Zobaczmy, zobaczmy, co to jest. Nic nie wiem, jak zwykle. Standardowo, zaraz sobie przetłumaczę. No muszę Wam powiedzieć, że przetłumaczyłam sobie tę herbatkę i ona ma taki troszkę zadziwiający skład. Jest tutaj jakaś skórka kakadu, cokolwiek to jest kakadu, nie mam pojęcia. Ma być cynamon, ma być nie kurkuma, kolendra, słuchajcie, jakiś tam imbir, skórka pomarańczowa, jakaś tam jeżyna, ale co to jest te kakadu? I czy ziele angielskie i kolendra mi pasują do herbaty? Nie wiem, zaraz się przekonam.
No i co tam jest w środeczku? Był Mikołaj, tak? I dał ci prezencik.
Ty Mikołaje?
Mhm.
Nie jestem otworzyć.
O.
Tadam!
Tadam! I co tu się robi?
To jest jeździce.
Jeżyk. I co tam jeszcze jest? I tu jest rybka jakaś.
No.
Aha, i co tu się robi? A tu jest jakiś ptak? Karczka? Co to jest?
To?
Tego nie wie nikt.
To są sznureczki, pląteczki.
O. A sznureczki, pląteczki, poplątane. Tu się chyba te sznureczki wkłada do tych dziurek, wiesz?
Nie tu.
No, tu trzeba najpierw porobić dziurki, tak? Żeby później móc te sznureczki przekładać, tak? A powiedz mi, Fifi, fajny był ten Mikołaj?
Tak, bo dał mi taki prezent plątanowy, to nie?
Plątaniowy prezent ci dał?
A!
Super. A miał brodę?
Nie aż taką długą.
A worek miał z prezentami?
Tak, tylko już długi.
Duży worek był? A zaraz sobie rozplączemy sznurki i mama da ci sznurek i będziesz mógł sobie tymi sznurkami przeplatać, tak? A w ogóle masz fajną bluzkę.
Bo ja wiem, bo mi ty ją założyłaś.
No.
Jak skarpeta łapał jak uciachł.
No. Rachu ciachu, tak. Przesuwaliśmy. O, super.
Chodzi sobie u nas Mikołaj ogromny z tych dwojeczkiem. Taki.
Z ogromniastym woreczkiem. I przyniósł ci tą zabawkę, tak?
Tak, tylko że jest moja.
No twoja jest.
Bo ja dostałem.
Mhm.
Bo ja dostałem.
No tak, dostałeś, super.
To jest nam potrzebne.
No będzie, no. A co ty tutaj wyszywasz? Pokażesz mi czy nie? To jest chyba rybka, co?
Lipka, tak jak?
No, super. A tu co mamy?
Mama pilnu.
Jakiegoś ptaszka?
Ptaszek?
Ptaszka. No.
Ptaszek chłodniczek. O nie, już nie dosięgnę.
To weź sobie drugi sznurek.
Dobrze. Ten zielony, ten mi się najbardziej podoba.
No to weź sobie ten, który ci się najbardziej podoba.
To na pewno mi się spodoba zielony.
Super, no ekstra. To jest niebieski, ale poza tym spoko. Ale fajowo. Jeszcze następny sznureczek weźmiesz sobie.
Tak.
Weź, którą chcesz.
To.
Dobrze.
Chyba się?
Wiesz co, tak troszkę mamusia głębiej go da, dobra?
A ja to założę tutaj.
Tu na czubek, no właśnie, tu na czubek się zakłada. Pięknie. Oj! Czekaj, poczekaj, mama ci trochę pomoże.
Jestem, jest.
No, powieś gdzie chcesz.
Proszę.
Oj!
O, to się nie trzyma tego.
Wiesz co, patrz, teraz ja ci tu przytrzymam i teraz tutaj załóż. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. O.
Już.
No.
No, a to jest taka gapki.
Super. Którą chcesz teraz?
Trzecia.
No i pięknie.
Gotowe!
Jeszcze?
Tutaj powieszę tą bombkę.
Pięknie.
Wiesz, mamo?
No, mama tu powiesi, a Fifi gdzie?
Nie spadła mi.
Pięknie. No nie spadła. Za chwilę będziesz tak pięknie wieszał, że już mama nie będzie ci musiała pomagać, tak? A taka może być śnieżynka?
Tak, błyszcząca znalazło się.
No znalazłam, znalazłam. O, super, brawo. Dobra, dobra, już się trzyma, już zostaw.
<laughs>
No. O, ekstra.
Co to jest?
No taki dzwoneczek. Tylko tak.
Dzień, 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 dzień. Jaka piśna sana, paska jasno koń, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzień, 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 dzień.
No.
Jaka pyszna sana, paska jasno koń, śnieg rozbija kopytem. Sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzień, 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 dzień.
Słyszeliście, u Filipa w przedszkolu dzisiaj był Mikołaj. Dzieciaki
Ale Mikołaj workiem pełen prezentów.
tak, z workiem pełnym prezentów. Dzieci dostały prezenty, są bardzo zadowolone. W ogóle to było przedstawienie i Filip śpiewa teraz w domu różne pioseneczki i tak dalej, ale niestety w przedszkolu nie chciał ani zaśpiewać, ani powiedzieć wierszyka, a wierszyk doskonale znał. No trudno, może się troszkę zestresował, zobaczył, że jest bardzo dużo ludzi, to może to go troszkę zniechęciło. Może uda się następnym razem. Jak widzieliście, Filip trochę pobawił się tą swoją zabawką, którą dostał od Mikołaja. Później pomógł mi trochę ubierać choinkę, ale już mu się znudziło, bo to jest raptus, on wszystko musi na już, wszystko musi od razu, teraz już, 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 ale szybko mu się rzeczy nudzą. Także będę musiała później wieczorem sama ubrać do końca tą choinkę. A teraz jeszcze sięgniemy sobie jego rzecz z kalendarza.
Co to jest?
No nie wiem, otwórz sobie i zobacz.
Co to jest? Obejrzyj.
Tanka?
Czytanka jakaś chyba, co?
Mikołajowa czytanka.
Mikołajowa czytanka. To zrobimy tak, pójdziemy się umyć i wieczorkiem sobie ją poczytamy, dobra? Okej, a tutaj są jakieś bałwanki.
Zniszczę mnie.
Dlaczego chciałeś zniszczyć bałwanki?
Może mi podobają.
O, tutaj sobie możemy opowiedzieć, co my tutaj mamy.
O, pcinka.
Jest kominek, jest choinka. A duża choinka, tak?
No, mnie to.
Jutro sobie poprzyklejamy naklejeczki, dobra? Bo tutaj będą naklejki do przyklejenia, ale to już jutro, dobra?
No.
A tutaj, o, jakie elfy!
O, tu jest elfy.
Elfy dzielnie pomagają Mikołajowi. Tak, renifery pomagają ciągnąć sanki, a elfy pomagają robić zabawki.
No.
Tak?
I składać jest prezenty.
I wkładać i pakować. No właśnie, elfy pakują. O, a tutaj to jest chyba wioska Świętego Mikołaja. Tak?
A to nie, a tu jest podobnie. A czy tu mieszkają renifery w tej buczce?
No może i mieszkają tu renifery. Tutaj to chyba mieszka Mikołaj, bo jest znak, że do Mikołaja się idzie tędy. A poza tym stoi tutaj co? Sanie stoją. To chyba jest domek Mikołaja.
No. No ja myślę.
A w tych pozostałych pewnie mieszkają elfy i renifery. Tak? A tutaj jest dużo naklejek. Zobacz, ile tu jest naklejek. Ale będziemy mieć jutro do naklejania, co?
No, ale mam dzisiaj ale musimy też spać.
No, teraz musimy iść już spać. Ja odłożyłam już Filipa spać. Dzisiaj zasnął całkiem, całkiem szybko, ale myślę, że to właśnie dlatego, że był to dzień pełen wrażeń i emocji dla niego. Przekartkowaliśmy sobie tą książeczkę, która dzisiaj była w kalendarzu, ale że jest tam dużo naklejek do naklejania i takich zadań do zrobienia, to będziemy bawić się tym jutro. A ja już dzisiaj się do Was odzywać więcej nie będę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału i widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Pa!